Se envuelven en lágrimas Junto al miedo de volverme a enamorar Mi voz se había perdido Hasta el sentido al hablar y Con solo escucharte y con solo mirarte

Jakie jest niebo? Różowe i pomarańczowe. Wiatr pędzi po nim chmury. Wyobrażam sobie. Czuję to. Mam wrażenie, że mogłabym ich dotknąć. Jeśli patrzysz sercem, to możesz wejrzeć do mojego serca. Otworzyłeś przede mną swoje serce, a ja ofiaruję ci swoje. Jeśli komuś nie ufam, to tylko tobie. Wynajmiemy adwokata na wypadek, gdyby dokumenty były fałszywe. Tracicie czas. Uprzedzam was, że odzyskam żonę. Być może formalnie jesteś moim mężem, ale ja kocham Daniela. Zrozum to. Zobaczymy. Odchodzę, ale wkrótce wrócę. To dopiero początek. Zagadałam się z doktorem. Martwiłem się. Czekałem na ciebie całe popołudnie. Wybacz. Spędziłam z doktorem cały dzień. Byliśmy tylko we dwoje. Było cudownie. Domyślam się, że miło spędziłaś czas. Prawda? Tak. I wiesz co? Myliłam się co do niego. Wierzę, że nie podrywał Anny Huli. Dobrze, że przestała się jej wierzyć. Tak. Uwierzyłam tym, którzy mówią, że Ana Julia jest zła. Teraz to już nie ma znaczenia. Chcę Ci coś powiedzieć. Co się stało? Jesteś szczęśliwa, więc zapomniałaś już o sprawce twego nieszczęścia. Kochasz tego, który ci przywróci wzrok, prawda? Tu, Juan Miguel. Co za niespodzianka. Zacznę wierzyć w cuda. Spotkajmy się. Muszę ci coś powiedzieć. Ja też Ci coś powiem. To ważna sprawa. Nieważniejsza od mojej. Czekam w domu. Nie, moja noga tam nie postanie. A więc? Powiem Ci, gdzie się spotkamy. Rozumiem, że zgadzasz się ze mną. Zaczekaj. Chcę powiedzieć o tym wszystkim. Co się stało? Wzywałaś nas? Pues sí. um, Pytaliście mnie, czy zakochałam que, bueno, pues, się w doktorze Cisnerosie. Pues, si, si Nadeszła pora, do żeby Lineros. powiedzieć Wam prawdę. Nie martw się, moja szwinka nie pozostawia śladów. Dość z tego. Byłem cierpliwy, ale to już koniec. Co za charakter? Stęskniłeś się za mną? Ciągle mieszałaś i w głowie. Powiedziałaś, że cię uwodzę, co nie jest prawdą. Nie robiłeś tego? Nie pozwolę, żebyś dalej wtrącała się do jej życia. Ze złością ci do twarzy. Będę operował Mariciui i muszę myśleć tylko o tym. Poświęcę jej cały mój czas. Mhm. Nie chcę cię znać. Nie zbliżaj się do Mariciuj. Zrobię wszystko, żeby się ciebie pozbyć. Rozumiesz? Odczep się od nas. Tak. Zakochałam się w doktorze Cisnerosie. Nie wiem, kiedy to się stało. Nie wiem, kiedy zapomniałam o Juanie Miguelu, ale stało się. Teraz kocham doktora Pabla Cisnerosa. Poczekaj. Muszę ci o czymś powiedzieć. Nie chcę. Myślę, że to cię zaciekawi. Ja cię wysłuchałam, teraz ty wysłuchaj mnie. Mów prędko, bo chcę odejść, by więcej cię nie oglądać. Lepiej przybyknij do mnie, bo będziesz mnie widywał stale. Jestem w ciąży. Oczekuję Twojego dziecka. Myślałam, że się ucieszycie. W końcu znowu uwierzyłam w miłość. Jasne, że się cieszymy, ale zaskoczyłaś nas. Pragniemy Twojego szczęścia. Wiedziałam. Mnie nie oszukasz. Mam pytanie. On wie, że go kochasz. Wie? Domyślam się, że ucieszyła Cię wiadomość o mojej ciąży i źle się domyślasz. Nie wierzę w to kłamstwo. To nie kłamstwo. Jestem w ciąży. Ale nie ze mną. Kobieta nie zachodzi w ciąże, jeśli nie było stosunku. A między nami do niczego nie doszło. On już wie? Chyba tak? Trudno, żeby nie zauważył, jak bardzo jesteś szczęśliwa. Jesteś podły. Jak możesz mówić, że do niczego nie doszło? To wielutne kłamstwo. Na początku miałem wątpliwości, ale potem zrozumiałem, że jesteś zwykłą oszustką. A ty głupcem, który daje sobą manipulować welardom. A oni są tak samo fałszywi, jak ta niewidoma. Odczep się od Mariciuj. Patrycja i Cecilia udają, że ci wierzą, bo chcą, żebyś zaperował ich córkę za darmo. Ależ z ciebie żmija. Ciągle sączysz swój jad. Mariciuj też cię oszukuje. Myślisz, że nie wie, iż Ty i Pablo Cisneros to ta sama osoba? Musiałaby być idiotką, żeby nie poznać Twojego głosu. Mówiłem, żebyś się od niej odczepiła. To boli. Musisz ponieść konsekwencje tego, co zrobiłeś. Gdybyś zaszła za mną w ciąży, nigdy bym się tego nie wypierał. Wiedziałam, że mi nie uwierzysz. Oto wyniki badania. Nie interesują mnie. To dziecko nie jest moje. Minęło zbyt mało czasu, żebyś już wiedziała o ciąży. Lekarz powinien wiedzieć, że teraz ciąże wykrywa się po upływie doby.